Cześć, oglądacie serial Daredevila? Ja oglądam i to jest dla mnie naprawdę świetny serial. Nareszcie Marvel na najwyższym poziomie od czasów Infinity War i Endgame. Dobrze zbudowane postacie i naprawdę świetnie się to ogląda. A w międzyczasie, bo odcinki wychodzą co tydzień, oczywiście sięgam po komiksy, żeby sobie jeszcze zrobić podbudowę pod tą postać i dlatego sięgnąłem jakiś czas temu po Daredevila od Franka Millera. Cztery tomy, tu mamy pierwszy, tu mamy drugi tom, w którym pojawia się Elektra, tu mamy tom trzeci i tom czwarty, w którym jest również nowa geneza Daredevila napisana przez Franka Millera z rysunkami Johna Romity juniora. To jest naprawdę świetny run. Czytam go już trzeci raz i wciąż naprawdę fajnie mi się do niego wraca. Daredevil na dzień dzisiejszy moja ulubiona postać z Marvela. Na razie i do zobaczenia.